To na one, niewolnicy weekendu na antenie czwórki, szesnaście minut po godzinie piętnastej. Drogie panie, mam nadzieję, że już jesteście razem z nami. Już za chwilę na antenie czwórki prawdziwi, tacy na wyciągnięcie ręki Chippendales. Drodzy panowie, zadałam wam pytanie na Facebooku, czy zdecydowalibyście się na taką pracę, jaką oni wykonują, na pracę Chippendales? No i tak, oczywiście się zaczęło. Panowie napisali, że nie, że nie, nie, jeszcze raz nie, mnóstwo znaków zapytania, a Piotr napisał, łe, jakie to głupie, chyba ty, wiesz, jak słowo daje. Natomiast panie napisały tak, po pierwsze się uśmiały, po drugie napisały, że słyszałam, tak pisze Daria, że najważniejsze jest robić to, co się lubi i w czym jest się dobrym, a Paulina dodała, że Dawid, który za chwilę pojawi się na naszej antenie, ma bardzo ciekawy zawód. Przez przypadek byłam kiedyś na jego występie. Panie były zachwycone. O stwórco, gdzie chowasz takich mężczyzn i dlaczego to jest takie niesprawiedliwe, że ja jestem tu, a oni są tam za szybą. Jakub Surdy, V I P pięćdziesiąt cztery i Dawidozdoba, Bad Boys, a razem z nimi szczęściara Kasia Dubińska, voila, proszę.
Dokładnie tak, na wyciągnięcie ręki mojej ręki. Razem ze mną Dawid i Kuba, cześć.
Witamy.
Witam.
Dawid, twoja grupa Bad Boys, której jesteś liderem, obchodzi w tym roku dziesięciolecie. Jak ty, przez ten czas zmieniło się nastawienie kobiet do występów nagich mężczyzn? Mężczyzn? Czy jeszcze się krępują na występach, czy już nie?
Znaczy nastawienie kobiet. Nie chodzi o krę-, krępowanie się kobiet, tylko wcześniej to był taki troszeczkę temat tabu. dziesięć lat temu, w sumie dwanaście, jak ja zaczynałem jeszcze, jak nie było grupy, to, to raczej imprezy odbywały się w domach, to było zamknięte jakieś tam grono pięć sześć kobiet, spokojnie, był tancerz, później one siedziały sobie spokojnie w domach, bawiły się, a w tej chwili to już jest wielki boom. Wieczory panieńskie to tancerze, limuzyny, wróżki, no grube imprezy. Ja ostatnio słyszałem takie hasło nawet, że wieczór panieński bez Bad Boys to nie wieczór panieński, więc to mi się bardzo spodobało.
No a jak pojawiasz się z grupą, to mhm. czy chodzisz z ochroniarzem na takie imprezy?
Wiesz co, na wieczorach panieńskich to pojawia się jeden chłopak, to nie jest grupa, mamy zbyt dużo pracy, każdy jedzie w inny jakiś tam rejon Warszawy, rejon Polski. Nie, nie chodzimy z ochroniarzami. Większość chłopaków z grupy Bad Boys ćwiczyli wcześniej sztuki walki, więc sobie dadzą radę sami. Przy okazji no to by dziwnie wyglądało. No, wchodzimy z ochroniarzem, to ma dziewczyna być zrelaksowana, ma się bawić, a nie się przejmować tym, że przyszedł ktoś i jeszcze ma wielkiego ochroniarza koło siebie.
Czyli jak czasami dziewczyny za bardzo się zrelaksują, to też sobie poradzicie.
Poradzimy sobie.
Trenowaliście sztuki walki, ale też wielu z was jest studentami.
Mhm.
Jak to jest? Bo czy uważa się was za tylko ciało? Czy można też z wami porozmawiać na różne tematy?
podczas imprez?
No to może Kuba powie, bo Kuba jest studentem w tej
Kuba.
O, no ja to ja w, w tym roku kończę dziennikarstwo, tak przy okazji.
chwili. No.
Dziennikarstwo, proszę.
Tak jest. Nie, oczywiście, że z nami można porozmawiać, po to jesteśmy, tak? Nie tylko tańczymy, ale umilamy czas, rozmawiamy, pytamy się. No na tym to polega, bo to dziwnie by to wyglądało, gdybyśmy tylko przyszli, zatańczyli, wyszli, prawda? To średnio.
No właśnie stawiamy też nacisk, ja stawiam nacisk, żeby w jednej i w drugiej grupie chłopaki byli właśnie albo studentami, albo po studiach, żeby byli też kreatywni, umieli rozmawiać z kobietami, mieli jakieś zainteresowania. Mamy często zgłoszenia do grupy takie, że chłopak myśli, że to jest łatwa praca, nigdy nie był na siłowni, nie, nie ma żadnych celów życiowych i chce tańczyć. Nie.
Czyli co bardziej się liczy, chcąc dostać się do waszej grupy? Trzeba mieć idealne ciało, czy jednak trzeba mieć osobowość?
Wiesz co, staram się, żeby jedno i drugie, bo e, ja jestem nauczony, że chłopaki, którzy ćwiczą sztuki walki, mają też e, charakter, są charakterni, e, mają jakieś tam e, swoje cele, to sztuki walki kształtują. No i intelekt się liczy, a, a, a ciało przede wszystkim. No.
Mhm. Ile inwestujecie w ciało? Ile czasu poświęcacie? Siłownia, solarium? Co stosujecie, Kuba?
No przede wszystkim siłownia to jest podstawa, prawda? Żeby to ciało jakoś wyglądało, to trzeba.
Ile czasu poświęcasz na to w tygodniu?
Kuba to jest w ogóle fighter, jest u nas w ogóle nazwany, dlatego, bo ćwiczy boks i, i my teraz bardziej siłownię, a, a Kuba codziennie.
Znaczy generalnie jest tak, że siłownia cztery razy w tygodniu, dwa razy w tygodniu boks. No boks już od ośmiu lat, także, tak, także zostało to już w głowie. Już to jest taki nawyk, tylko coś się kocha, to się to robi, prawda?
Mhm. Czyli nie robisz tego specjalnie pod, pod kątem grupy tanecznej.
Znaczy, jeżeli chodzi o boks, nie. Siłownia oczywiście tak, no ale też również dla siebie samego, tak? Dlatego, żeby się dobrze czuć. Wiadomo, sport to zdrowie, prawda? Jak to się mówi.
Mhm. Solarium, kosmetyczka, też to się pojawia? Też to jest potrzebne?
No, żad, e, znaczy solarium oczywiście tak, z kosmetyczką bym nie przesadzał, no ale oczywiście trzeba dbać o swoje ciało i to, to no jest nacisk, prawda? Nie tak, nie jesteśmy kobietami, żeby chodzić codziennie, czy tam dwa razy w tygodniu, ale, ale czasami też tak.
Jest to ważna kwestia. Dawid, a tobie ile czasu zajęło, żeby doprowadzić swoje ciało do takiego, można powiedzieć, idealnego stanu?
Wiesz co, ja ćwiczę od ósmego roku życia. Miałem kiedyś poważnie złamaną rękę i zacząłem trenować na siłowni i tak już zostało. No, po prostu kocham. Jestem też trenerem personalnym. Co do kosmetyczki, to właśnie jutro otwiera się salon firmowy, który jakby Bad Boys jest patronem. Jeden z chłopaków od nas z grupy ze swoją dziewczyną otwiera salon, więc zapraszam.
Już za chwilę porozmawiamy o emeryturze. A Kasia, powiedz mi, czy ty chodzisz na takie występy taneczne?
Ach, ach, naprawdę, czy ja muszę to mówić na antenie? No, jak słowo daję. W ogóle mam dzisiaj takie poczucie wielkiej niesprawiedliwości. Moja mama mówiła, że życie jest niesprawiedliwe, a ja mam dzisiaj jakiś taki ogromny, wiesz, no dlaczego ja jestem tu, a wy jesteście tam? To jest, wiesz, prowadzenie dzisiejszej audycji jest jak lizanie cukierka przez papierek. Jak absurdy, Dawidozdoba, cały czas na antenie czwórki Polsi, Polscy. Czy będę się mówiłam, że się będę myliła? Tak będzie do godziny szesnastej. Wybaczcie, czy będę się na antenie czwórki.
To Gani Word Up na antenie czwórki, dwadzieścia sześć minut po godzinie piętnastej. Tak, mam problemy z koncentracją, tak, mam problemy z tym, żeby się skupić i tak będzie do godziny szesnastej. Wybaczcie, co poradzić dzisiaj na antenie czwórki Chip and Daisy. <laughs> Niestety nie na wyciągnięcie mojej ręki, a na wyciągnięcie ręki Kasi Dubińskiej. Jakub Surdy, V I P pięćdziesiąt cztery, tańczy w takiej grupie oraz Dawidozdoba Bad Boys. Ale swoją drogą panowie, zapytałam również was, nasi słuchacze, czy wy mielibyście ochotę potańczyć, czy chcielibyście wykonywać taki zawód? Nikodem odpisał, why not, ale ścisła dieta i regularna siłownia to pewnie nieodzowna część tej pracy, a z tym już nieco gorzej. No i niestety tutaj muszę odpowiedzieć, że tak, z tego co słyszałam, niestety tutaj nie ma taryfy ulgowej. Daniel napisał, ja bym się chyba nie zdecydował. Do takiej pracy trzeba mieć odpowiednią osobowość, no ale z drugiej strony praca jak praca, jest na rynku popyt i są osoby, którym to odpowiada. No i w związku z tym wszystko jest okej. Kasia Dubińska cały czas oraz <laughs> właśnie nasi goście. Ja jestem ciekawa, jak panowie radzą sobie z zazdrością swoich wybranek, bo w końcu panie zapewne na takich wieczorach rzucają się na nich z uśmiechem na twarzy.
Jak to jest z waszymi kobietami, przyznajcie się.
E, to może Kuba powie, bo jest w związku akurat.
Tak, jestem w związku. To zależy, no wiadomo, trzeba być uczciwym, prawda? To na tym polega. Jeżeli się kogoś kocha, to jest się w stanie to robić swoją pracę i być, w, i być okej wobec drugiej osoby, prawda?
Twoja dziewczyna przychodzi na twoje występy?
Była na paru występach i znaczy podobało się, ale wiadomo, że to gdzieś jakiś, no wiadomo,
Podobało się?
Zawsze w środku boli, no.
kobiety, kobiety swoje myślą i zawsze gdzieś coś w środku boli, jednak to jest taka, no taka praca.
A jakie wy macie podejście do swojej pracy? Bo według ostatnich badań lepiej być bezrobotnym niż mieć pracę, której się nie lubi.
Mhm.
Bo wtedy popadamy w depresję. Lubicie swoją pracę?
No właśnie, ktoś nie lubi, a my lubimy swoją pracę. Wiesz co, ja, no ja ci powiem tak, ja założyłem grupę właśnie dziesięć lat temu z tego względu, że zobaczyłem, że taniec erotyczny w Polsce w tamtych czasach to, to nie było to, czego ja oczekiwałem. To był jakiś naoliwkowany gościu, niećwiczący, na przykład, który zostawał w skarpetkach, gdzieś tam skakał między dziewczynami, a, a ja to wprowadziłem na wyższy poziom, pokazałem nasze twarze, pokazałem, że to są właśnie e, wykształceni ludzie, e, traktujemy taką pracę, ćwiczymy choreografię, ćwiczymy tak właśnie na siłowni, cały czas robimy nowe stroje, nowe pomysły, cały czas szukamy czegoś innego.
W krawacie i z brzuszkiem.
No widzisz teraz
To przygotowanie jednego występu ile zajmuje czasu?
jednego, no więc zobacz, musi przygotować stroje specyficzne, biegać po krawcowych, przygotować muzykę specyficzną, przygotować choreografię.
Mhm.
To nie, nie można powiedzieć, bo niektóre są łatwe, a niektóre są trudne choreografie do przygotowania, ale no, to jest kupę pracy. To nie jest...
Współpracujecie ze stylistami, choreografami, układając występ?
Wiesz co, tak, tylko że mm, Akurat mamy tak dobrze, że u nas chłopaki e, układają choreografię w, w grupie i nie potrzebujemy jakby odgórnie kogoś. No tak samo stroje staramy sobie sami. E, Nie szukamy stylistów, jakieś tam może porady, ale wszystko staramy się sami robić. No.
Oprócz występów wiem, że szkolicie też aktorów na planie. Jak mają grać sceny erotyczne? To jest ciekawe, jak to wygląda?
Wiesz co, zauważyliśmy, że teraz telewizja cały czas się do nas zgłasza właśnie, jeżeli aktorzy chcą się przygotować, no bo to wcale nie jest łatwe. Ostatnio właśnie chcieliśmy pozdrowić Filipa Bobka, bo no naprawdę przyszedł sumiennie do nas na, na takie szkolenie, dwie godziny, po dwóch godzinach stwierdził, że to jest naprawdę coś trudnego i no zrobił scenę w filmie bardzo dobrze. Każdego ruchu, wszystkiego, co mu, co mu pokazaliśmy, wszystkie, wszystkiego się trzymał. Więc to bardzo fajnie. Tam mieliśmy jeszcze inne epizody z innymi aktorami, można zobaczyć u nas na stronie, bo mamy swoją promenadę gwiazd. No staramy się robić to naprawdę dobrze i ludzie nam zaufali. No, zauważyłem.
I profesjonalnie. Też zgłaszają się do was osoby prywatne, nie tylko kobiety, żebyście zatańczyli dla nich, ale panowie, jak mają tańczyć dla swoich żon? Nawet z brzuszkiem piwnym.
Tak, pro, prowadzimy takie szkolenia Sensual Dance dla, dla panów.
Można?
Właśnie pokazujemy przez dwa dni w weekend, pokazujemy im, jak to zrobić, żeby zrobić to ciekawie, żeby to nie było erotyczne, tylko żeby to było takie zmysłowe, fajne dla kobiety, na przykład po tam dziesięciu latach małżeństwa robi jej jakiś tam człowiek na wysokim stanowisku taki pokaz. I mamy takie, takie zgłoszenie, ale o tym raczej nie mówimy, bo, bo wolimy, żeby to zostało, nie mówimy, kto do nas przychodzi, o, na tej zasadzie.
Ale zachęcamy wszystkich panów. Kuba, powiedz mi, czy twoja praca nie przeszkadza ci w studiach? Czy na studiach nie jest źle odbierana?
Znaczy ja studiuję niestacjonarnie, czyli za, zaocznie, prawda? Także mam, mam trochę wolnego czasu. Znaczy na co dzień też pracuję jako przedstawiciel handlowy, także potrafię pogodzić te, te dwie prace. Wiadomo, że czasu może nie jest za dużo, ale jeżeli się chce, to jest człowiek się w stanie pogodzić.
Mhm, ale chwalisz się tym, że tańczysz w takiej grupie?
Znaczy ja wiem, czy się chwalę, no troszkę już nas ludzie rozpoznają i troszkę ludzie wiedzą. No tych plakatów trochę na mieście jest, ulotki, kalendarze, nie kalendarze. Także w tej Warszawie już trochę nas ludzie znają.
W każdym bądź razie nie ukrywasz tego, to dobrze, a my zachęcamy wszystkich panów, żeby zgłaszali się na takie kursy.
No ale prawda jest taka, że tych pytań jest znacznie więcej. No ja tutaj widzę, widzę, no jak wielu z panów z tych dwóch zespołów jest jeszcze do upolowania. Tego nie wiem, być może uda mi się za chwilę tego dowiedzieć. Jaki numer telefonu jeszcze też zobaczę, co się da zrobić. Jakub Surdy, V I P pięćdziesiąt cztery, Dawidozdoba, Bad Boys byli naszymi <laughs> i waszymi też gośćmi. Kasia Dubińska, no naprawdę, cała żeńska część czwórki będzie ci bardzo wdzięczna, słuchaczki także.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.